Witam Was, zapraszam do rozkładu pozytywnego o miłości, o relacjach. Co pozytywnego, jakie dobre energie przed Tobą w najbliższym czasie. Trzy grupy, trzy karty, wybieracie sobie jedną. Ja tylko przypomnę, że rozkład ogólny, więc może nie dla wszystkich być, nie wszystko to wiecie, wiecie, więc bierzecie tak jak to czujecie, że dana energia może tak z Wami rzeczywiście rezonować, że się w nią wkomponujecie, to wtedy łykamy, bierzemy. No dobra. Co pozytywnego, jakie dobre, dobre, pozytywne wibracje do Ciebie tutaj, no kroczą, nad Tobą wiszą, tak jakby jakaś chmurka tych wibracji. Zobaczymy. Zaczynam od tej grupy. Co ta grupa ma pozytywnego? No może to wiecie, dotyczyć jakiejś sytuacji, w której się znajdujecie, czegoś, co Was tak trochę trapi, czy tam no różnych takich no, spraw albo osoby, czegoś takiego, no tematu, który będziecie wiedzieć, albo tak po prostu ogólnie, co pozytywnego, no to zobaczymy. Dobra, jedziemy. Ojej. No u Was to jest jakieś takie, powiedziałabym, wiosenne porządki tutaj przyjdą, jakieś takie oczyszczenie. Posprzątam sobie, wymiotę jakieś stare brudy, jakieś ciężkie energie, coś, co nie było, nie było dobre, nie było zdrowe. Zaczynam wszystko od nowa. Bardzo masz e, energię, no, takiego nowego począteczku, nowego strzała, tak jak taka akcja, dosłownie jak z bicza strzelił tutaj, przychodzi człowiek do ciebie w twoim kierunku, tutaj przybywa, tup, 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 król taki i on, nie wiem, on ci proponuje, on ci proponuje miłość, on ci wyznaje e, tutaj uczucia, on się tak do ciebie klei, garnie się, otwiera się na ciebie bardzo, bo tak jakby on do tej pory siedział mm, trochę w ukryciu, tak się wstydził, tak się gdzieś tam krępował, taki jest, taki serdeczny człowiek jest gdzieś e, taki mm, wokół ciebie blisko, który może się w tobie podkochuje, może tak postrzega cię jako taką osobę do relacji, do związku, ale bym się do niej przytulił, ale bym coś z nią zrobił. Bardzo fajna relacja, super taka mm, wspierająca. Wy oboje e, macie taką energię, że wam na sobie zależy, że tutaj e, e, taki jest pokazane coś takiego jakby wysiłek, tak, sytuacja nie jest może taka gładziutka, że my sobie tak w niej e, popłyniemy, bo tu są te porządki, tu jest to takie sprzątanie, tu jest wymiatanie jakiegoś brudu, z jakichś kątów, czegoś takiego, ale pokonujemy jakiś dystans, pokonujemy jakieś takie, nie wiem, ciężkie energie, jakieś taka, albo jakąś niemoc, albo jakieś rzeczywiście fizyczne Takie przeszkody i jest bardzo duża szansa, że miłość wygra, miłość zwycięży, ponieważ oboje tego chcemy. Wielka siła, wielka moc w tej relacji i ty się starasz, i on się stara, i on dźwignie, i ty dźwigniesz, i tak oboje tak kombinujecie tutaj, żeby to, żeby to się nie rozpadło, żeby to nie rozleciało się, żeby to było, żeby to przetrwało. Jest wielka siła miłości, a przede wszystkim zaangażowania, chęci, no bo jak nie ma chęci, to nie ma niczego, a tutaj chęci są bardzo duże. One przekładają się na działania, na wysiłek, na to, że, że możemy, no. No właśnie, no bo móc to chcieć i tutaj jest takie coś, że bardzo, e, bardzo, bardzo chcę i ja chcę i ty chcesz i wychodzimy z tego czegoś takiego, ale to fajne jest, bo tak jakby gdzieś takie było, tak się działo, cicho, w jakimś kąciku coś było skrywane, coś było takie przeżywane, a tu proszę, przyjdź do ciebie. Żeby tak cię częstować tą miłosną wodą, miłosnym nektarem, on cię tutaj chce upoić, żebyś się tak tutaj z nim zamoczyła. To jest bardzo dobra energia dla tej grupy. Fajne, fajne to jest. Taka urocza więź pomiędzy wami. I wy oboje o tym wiecie, wy to czujecie. To jest taki sentyment do siebie. Dobrze. Wystarczy. Druga grupa. Co pozytywnego, co dobrego. Same dobre rzeczy. Ale fajnie, tak sobie gdzieś ta, no ktoś z tej grupy taki zmęczony już jest i taki mówi, nie, już dosyć mojego zmęczenia, dosyć jakichś moich zmartwień, ja koniec tym, a co to ja jestem tylko od tego, żeby jakieś ciernie przyjmować na siebie w życiu, żeby tak mnie tylko tutaj kaleczyć, żeby mi dokuczać, żeby mi coś doskwierało. Nie, koniec. Przychodzi do ciebie zmiana, odmiana. Zrzucasz z siebie jakieś ciężary, boleści, głowa mnie bolała, głowa była przeciążona, ktoś mi dokuczał, ja sobie sama dokuczałam. Nie, nie, nie. Wreszcie pozwalasz sobie rozkwitnąć, bo ty jesteś pięknym kwiatem, e, któremu tak było coś e, dozowane, który gdzieś tam był taki, nie wiem, taki strzeżony, jakiś taki stymulowany przez coś. To, to było niedobre, to było takie, no nie za bardzo fajne, ale taka droga, była jakaś droga ciernista, jakichś takich e, doświadczeń, gdzie to wszystko zebrałem sobie, wzięłam jakąś lekcję, idzie nowe, idzie szansa, rodzi się, przychodzi.
Ty się rodzisz od nowa, człowieku, ty, a ty jest najpiękniejsze, bo ty, jak się taki odbudowany, urodzony od nowa, taki ładniutki, świeżutki, zdrowiutki, dusza aż się rwie, dusza piękna, dusza kolorowa, dusza idzie do światła, ona taka już jest i pięknie się ubierzesz, i pięknie wyglądasz, i piękno jest w tobie, bo właśnie najważniejsze jest to, to co jest w tobie, bo to wszystko wypływa, ty tym świecisz. Ty masz takie, jarzysz takim światłem, taką energią właśnie tym, co jest w tobie i to będzie przyciągać to wszystko inne, dobre, dobre, idą piękne kolory. Przeganiasz totalnie ciemne chmury, jakiś może mieliście czas smutku, depresji albo ciężki czas z jakąś osobą czy z jakąś sytuacją. Koniec, koniec, idzie szansa na to, żeby złapać życie w swoje ręce, rozpocząć go od nowa. I to jest totalnie różnie dla Was, bo tak, po pierwsze, zmiany są w Was. To jest najważniejsze, bo Ty jesteś tym kwiatem. Nie zapominaj o tym, pięknie będziesz rozkwitać, nabierzesz takich kolorów tej, tej wiosny, że to jakby nie umknie uwadze otoczenia i ta energia, która będzie się do Ciebie skłaniać, będzie właśnie tak piękna jak Ty. Jak również nowości wokół Ciebie, nowe szanse po tym Twoim uzdrowieniu, po Twoim takim wyleczeniu się, wykaraskaniu się, wygrzebaniu się z czegoś. To jest bardzo dobre, idziesz po nowe, idziesz po w ogóle nie wiem, gdzie Ty idziesz, a Ty po prostu masz takiego, też niektórzy mają takiego spontana, że nie wiem, po prostu ja nie mam takiego konkretnego planu, ja coś czuję, niesie mnie gdzieś, ja czuję spontanicznie, gdzieś idę, podążam za głosem, za światłem, za moim czuciem, za moim uczuciem, tam idę i dobrze idź tam, bo dojdziesz, ona dojdzie. Ona jest tak na takiej, na takiej wibracji, na takiej fali idziesz, taka fala cię niesie, idź tam dosłownie, bo ty widzisz to wszystko, już to jest, tam czeka. Tylko nie rezygnuj z tej drogi, bo już sobie na nią zasłużyłaś, już zapracowałaś do słoneczka. Piękne kolory, piękna energia, bardzo, bardzo ładnie. Co dobrego, co pozytywnego, trzecia grupa. Ale piękna ugoda, goda, pogoda, no nie wiem, jakieś takie gody miłosne z bratnią duszą, z człowiekiem, ale spotykasz duszyczkę albo masz duszyczkę wokół siebie, nie chcesz puścić, nie chcesz stracić, duszyczka ciebie nie chce stracić, nie chce puścić. Miłość bratnich dusz, bliźniaczych płomieni, trzymamy się za rączki.
E, znajdujemy rozwiązanie, znajdujemy pogodzenie, znajdujemy sposób, pomysł na to, aby pojednać siebie, pojednać jakąś sytuację. Puszczają jakieś lody, bo nie chciały puścić, bo ty ich gdzieś tam trzymałeś, zatrzymywałeś coś, nie wiem, coś jakby było takie, takie było, jakieś zmrożenie, jakieś takie oblodzenie i to wszystko nie, wychodzisz z jakiegoś lodu, z czegoś, co ci tak już nie bardzo pasuje, wypływasz na powierzchnię, głowa pełna pomysłów. Wokół ciebie też e, tak się dużo, dużo zadziewa, dużo szans, dużo takich możliwości, bo ty się zmieniasz, ty jesteś bardziej otwarta, ty taka jesteś chętna, gotowa na to, aby brać tą miłość, aby to, żeby przyjmować i obdarowywać. Bardzo miłosny czas, pięknych wibracji, tak jakby się ktoś ukochuje w tobie, a ty w kimś i takie trzymanie się za rączki i zaprasza cię, napij się ze mną z tego kielicha. No i ty częstujesz swoim, on swoim, tak sobie tutaj się tulicie do siebie energetycznie bardzo mocno. Chociaż trzeba sobie z pewnymi rzeczami tutaj wiadomo po drodze coś poukładać, poradzić, są jakieś ograniczenia, są jakieś limity, ale najważniejsze jest to, że te dusze dwie chcą, one czują, że są dla siebie, że są ze sobą i tutaj jest taka praca, szukanie pomysłów, możliwości, rozwiązań na to, aby być ze sobą, aby się udało i to jest bardzo, bardzo piękne. Miłość ma e, największą tutaj szansę na zwycięstwo, na to, aby być szczęśliwym. Topią się lody, świeci słońce, przychodzi energia jakiegoś takiego, nie wiem, jakiegoś błogosławieństwa, słoneczka, szczęśliwości, coś puszcza, puszcza, tak jakby lodowiec jakiś puścił, rozpuścił się i ta woda teraz jest do spijania, do cieszenia się nią, do, do miłowania. Fajne partnerstwo, fajny przyjaciel, fajna relacja, ktoś bardzo bliski Twojemu sercu, wy jesteście sobie bardzo bliski, jest gdzieś wokół ciebie, nie wiem, zbliża się do ciebie, otulacie się sobą w pięknej takiej energii miłosnej, czułości, tu jest całe mnóstwo. A co najfajniejsze, to wy wiecie, że wy jesteście dla siebie, że wy jesteście ze sobą, że właśnie wy to wy, nikt inny i to jest najważniejsze i to wiemy, rozumiemy, czujemy i będziemy sobie radzić ze wszelkimi okolicznościami, które by nam tutaj nie sprzyjały, po to, aby zwyciężyć, po to, abyśmy cały czas mogli się trzymać i nie puszczać za te rączki i ta energia Was tak niesamowicie tutaj ze sobą zbliża, skleja i całe to takie piękne pragnienie, aby, aby tutaj być razem obu ze stron, taka siła, taka moc miłości i to wszystko inne to już jest drobnostką, żeby sobie z tym poradzić, bo, bo jesteście razem, bo oboje chcecie być razem, także tutaj nawet jak są jakieś Inne rzeczy wokoło to, mm, to jest tylko kwestia jakichś tam rozwiązań. No, bardzo ładnie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.